Kilkadziesiąt podmiotów, które już zakotwiczyły się, mają znakomitą opinię o tym miejscu.
Ja tak naprawdę to ja lubię palić papieroski.
Zakończyła się trwająca od dwóch lat rozbudowa fabryki leków Sandoz. Warta sto siedemdziesiąt jeden milionów złotych inwestycja to jedno z największych wydarzeń w branży farmaceutycznej w ostatnich latach i jedna z największych inwestycji zlokalizowanych w gminie Stryków. Dzięki temu w zakładzie powstanie ponad sto trzydzieści nowych miejsc pracy.
I zainwestowali tu, w Polsce.
Według ministra gospodarki tak ważne położenie Strykowa wymaga doboru odpowiednich inwestorów, którzy nie tylko zrealizują własne plany, ale także realnie wpłyną na polską gospodarkę.
Musimy zwiększyć liczbę eksporterów z tych około pięćdziesięciu, pięćdziesięciu paru tysięcy, które mamy, do stu pięćdziesięciu tysięcy. A więc poprzez takie firmy jak Sandoz, nowe polskie firmy, małe i średnie, mogą ze swoimi produktami, komponentami, akcesoriami wchodzić do, na rynek europejski, a poprzez rynek europejski także na rynek globalny. I to są właśnie te wyzwania nowocześnie rozumianej, e, gospodarki.
Sandoz to marka grupy Novartis, która jest jednym z największych na świecie producentów leków. Fabryka zlokalizowana w Strykowie zajmuje się przede wszystkim produkcją leków generycznych, czyli popularnych zamienników. Poza tym to tutaj powstają popularne leki przeciwbólowe dostępne bez recepty. Szwajcarski producent, który swoje przedsiębiorstwo postanowił zlokalizować na terenie Strykowa, docenia udaną współpracę nie tylko z samorządami.
The cooperation is, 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 is really good from the, from the time that we uh, uh, discussed the development plans, but actually in, in, in day-to-day life there is there's a lot of interaction with the universities, with uh, uh, um, the government regarding uh, education plans, um, and with, uh, I think, uh, the people of the community.
Współpraca układa się bardzo dobrze już od czasu, kiedy omawialiśmy plany rozwoju. Obecnie porozumiewamy się z uniwersytetami i samorządem odnośnie planów edukacji. Jesteśmy również otwarci na współpracę z mieszkańcami gminy Stryków, bo razem z nimi żyjemy i pracujemy.
We, uh, we reach out, we are interested to, uh, to, to live together and to work together.
Rozbudowa fabryki to przede wszystkim większe moce produkcyjne, które pozwolą na wzrost produkcji o cztery miliony tabletek. Obecnie Sandoz produkuje ich rocznie ponad trzy miliardy, które wysyła do pięćdziesięciu pięciu krajów świata. Kolejna wielka inwestycja na terenie naszej gminy podnosi gospodarcze znaczenie całego regionu.
To miejsce nowoczesnych firm, dużych inwestycji, miejsce, które wykorzystuje potencjał tego przecięcia autostrad, Środków unijnych jest taką żywą ilustracją, że infrastruktura, infrastruktura transportowa potrafi zmieniać gospodarczo krajobraz miast.
Wielu przedsiębiorców wróży, że tak prężny rozwój Strykowa, znajdującego się u zbiegu dwóch nowych autostrad, jest dopiero początkiem liczącego się w Europie ośrodka logistycznego. Administracyjne zagospodarowanie tak ważnego dla całej gospodarki terenu nie jest prostym zadaniem, choć udane inwestycje świadczą o jakości pracy strykowskiego samorządu.
Zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że w momencie, kiedy zostaną wybudowane autostrady, to będzie najlepsze miejsce do inwestowania. I tak się stało. Jesteśmy na początku, co prawda, tej drogi, no ale te kilkadziesiąt podmiotów, które już zakotwiczyły się, mają znakomitą opinię o tym miejscu.
Aktualnie w fabryce leków Sandoz pracuje ponad czterysta pięćdziesiąt osób. Wśród nich jest niewielu obcokrajowców. Tak stabilna pozycja firmy i jej ogromne inwestycje są już dzisiaj postrzegane przez młodych ludzi jako potencjalne miejsce ciekawej pracy. Ciągłe zmiany i umacniająca się pozycja firmy na arenie międzynarodowej z pewnością jeszcze skusi grupę Novartis na inwestycje w naszym regionie. Święta patriotyczne, choć kojarzone z patosem, od czasu do czasu przybierają formę zabawy. W końcu zawsze możemy świętować inaczej. W tym roku z okazji Święta Flagi Państwowej gmina Stryków i Starostwo Powiatowe zorganizowali biało-czerwony piknik, aby udowodnić, że patriotyzm to tradycje, z których możemy się cieszyć.
Jest to inna forma troszeczkę spędzenia tego czasu w Dzień Flagi Narodowej. Myślę, że to przyczyni się do tego, że będziemy w te ważne dni dla naszego narodu wywieszać tą białą czerwoną, będziemy o niej pamiętać.
Gdy się to uatrakcyjni, gdy się urozmaici, to wtedy na pewno jest milej.
Największą rzeszę kibiców skupiły rozgrywki piłkarskie młodzieży z rocznika dwa tysiące szóstego. W turnieju piłkarskim wzięło udział sześć drużyn z powiatu i okolic oraz liczna reprezentacja Zjednoczonych Stryków. Świetna pogoda i mnóstwo atrakcji przyciągnęły na strykowski Orlik całe rodziny.
Dwa razy w siatkówkę grałam, dużo razy tam w kuleczkę grałam.
Właśnie przyszedłem z dzieckiem, więc wyśmienita zabawa. Jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Bardzo dobrze się bawimy. Przyjechaliśmy kibicować tutaj Chrześniakowi, także jest super. Świetna impreza, gratulujemy pomysłu.
Bardzo mi się podoba, atrakcje są dla dzieci w różnym wieku. Ja mam dziecko sześcio, prawie siedmioletnie, więc teraz czekamy na biegi, trzymamy kciuki, bardzo mi się podoba.
Póki co podziwiamy mecze, gdzie syn gra, więc jest bardzo przyjemnie.
Przyjechaliśmy z dziećmi, no co,
Fajna pogoda, miła atmosfera, bardzo rodzinnie, bardzo fajnie.
Poza sportowymi wyzwaniami uczniowie szkół podstawowych mieli szansę pochwalić się swoją wiedzą na temat Konstytucji trzeciego maja.
Konstytucję uchwalono na pewnym sejmie. Ten sejm miał nazwę. Wielki. Jeszcze raz. Sejm Wielki. Tak jest, Sejm Wielki za dokonania.
Turniej wiedzy historycznej zorganizowała Magda Romanowicz, nauczycielka ze strykowskiego zespołu szkół. I choć krzewienie patriotyzmu w młodym pokoleniu nie jest łatwe, to nauczyciele szukają sposobu, aby przybliżyć dzieciom te istotne wartości.
W tej chwili niestety, i trzeba się z tym pogodzić, że sztywne imprezy, gdzie są tylko wiersze i przemówienia, no niestety muszą odejść do lamusa. Mimo to, że też mi jest przykro, bo są piękne wiersze, ale są dla młodzieży niezrozumiałe. Musimy po prostu łączyć elementy.
Stryków! Stryków! Brawo, Darek!
Jedną z atrakcji pikniku był mecz siatkówki rozegrany przez samorządowców. Po przeciwnych stronach siatki stanęli reprezentanci Starostwa Powiatowego oraz gminy Stryków. W pasjonującym pojedynku tym razem górą był powiat.
Nikt z nas nie trenuje na stałe, więc no, średnio to wyglądało, ale poradziliśmy sobie.
Dla nas to była zabawa i to bardzo wesoła, tak? Oczywiście.
Większość czasu spędziłem na ławce rezerwowych, ale ogólnie było okej.
Nikt nie trenuje tak jak kiedyś za młodu, ale ważne, że nie było żadnych kontuzji, chociaż ja straciłem kawałek palca.
Od dwudziestu lat ja osobiście nie grałem w siatkówkę, więc wiek był po ich stronie.
No cóż, chyba powiat jednak był lepszy niestety. Myślę, że średnia wieku przesądziła też o wyniku.
W biało-czerwonym pikniku udział wzięło kilkadziesiąt rodzin i nie tylko dzięki sprzyjającej pogodzie była to świetna zabawa w duchu patriotycznej wspólnoty. Ponad pięćdziesięciu uczniów z terenu całej gminy przystąpiło w połowie maja do Gminnej Olimpiady Wiedzy Ekologicznej. Głównym celem konkursu organizowanego przez Urząd Miejski była popularyzacja wiedzy ekologicznej oraz uwrażliwienie naszych najmłodszych mieszkańców na problemy, z jakimi boryka się środowisko. Każda szkoła biorąca udział w olimpiadzie przeprowadziła wewnętrzne eliminacje, które wyłoniły swoich przedstawicieli ze szkół podstawowych oraz gimnazjum. Najmłodsi uczestnicy mieli zaledwie siedem lat. Mimo młodego wieku doskonale poradzili sobie z testem.
Wytwarzanie energii wodnej. Ostatni. Bardzo łatwe było piąte pytanie, bo to był trujący y, taki y, mgła taka tworząca ze spalin samochodów. To był smog.
Co to jest makulatura? To łatwa była odpowiedź, że to są zużyte gazety.
Nauka ekologii coraz częściej rozpoczyna się już na etapie przedszkolnym. Dzięki temu od najmłodszych lat dzieciaki zdobywają wiedzę o naszym środowisku, a to przekłada się na większą świadomość ekologiczną.
Będę mogła ją przekazywać innym, no i im więcej ludzi się zbierze do pomocy Ziemi, no to y, będzie y, mniej szans na to, że y, Ziemi się nie da uratować.
Segregacja śmieci jest ważna, bo Polak bardzo dużo w ciągu dnia, w ciągu roku moglibyśmy zbudować siedemset pięćdziesiąt bloków mieszkalnych, to czteropiętrowych, to bardzo dużo, dlatego trzeba dbać o ekologię i według mnie bardzo to jest przydatne.
Dzięki temu możemy tak jak mówić innym ludziom, jak dbać o przyrodę, sami mieć większe doświadczenie. No i no, dowiadujemy się właśnie o tej przyrodzie, możemy brać udział w różnych kampaniach, na przykład dołączać się do fundacji różnych.
Uczestnicy olimpiady byli tak dobrze przygotowani, że po pierwszym teście ciężko było wyłonić zwycięzców, dlatego potrzebne były aż dwie dogrywki.
Jak nazywamy liście sosny?
Igiełki?
Jesteśmy bardzo zaskoczeni wiedzą naszych dzieci uczestniczących w konkursie. Nie spodziewaliśmy się, że będzie dwa razy trzeba przeprowadzić dogrywkę. To było dla nas zaskoczeniem, to co świadczy właśnie o wysokim poziomie nauczania w naszych szkołach i wiedzy tych uczniów.
Członkami komisji byli przedstawiciele Urzędu Miejskiego oraz Zespołu Parków Krajobrazowych Województwa Łódzkiego. Obecność specjalistów ochrony środowiska nie była przypadkowa.
Zaprosiliśmy ich, ponieważ część gminy znajduje się na terenie parku. Chcieliśmy, żeby też specjaliści pomogli nam w przeprowadzeniu takiego konkursu, czuwali swoim okiem nad, nad prowadzeniem takiego konkursu.
Bardzo ciekawa inicjatywa ze strony Urzędu właśnie Gminy, mająca na celu właśnie promocję przyrody, ochrony przyrody, walorów przyrodniczych. Także uważam, że bardzo, bardzo dobra współpraca tutaj oczywiście jest nie bez znaczenia.
Wszyscy uczestnicy Gminnej Olimpiady Wiedzy Ekologicznej otrzymali pamiątkowe dyplomy oraz cenne nagrody ufundowane przez Urząd Miejski. Olimpiada Wiedzy Ekologicznej niesie za sobą nie tylko materialne korzyści. Dzięki takim inicjatywom nasza młodzież podnosi swoją świadomość pozytywnego oddziaływania i dbania o środowisko, a to z pewnością przyniesie wiele korzyści w przyszłości. Kontrowersyjna, ciekawska, uszczypliwa i rozgadana, ale przede wszystkim wiecznie młoda, zabawna i inteligentna.
Dosadny przykład na to, że palenie nie zabija, zwłaszcza poczucia humoru.
W takim skrócie można opisać kolejną bohaterkę literackich spotkań organizowanych przez Gminną Bibliotekę Publiczną w Strykowie.
Tym razem swoją obecnością w Domu Kultury zachwyciła nas Maria Czubaszek, starszemu pokoleniu znana jako autorka piosenek i satyryk, aktualnie występująca w popularnych programach publicystycznych. Coraz częściej odwiedza swoich czytelników i słuchaczy w różnych zakątkach Polski. Spotkania autorskie to dla autorki ogromny stres, dlatego tak długo musiała się do nich przyzwyczajać. Pani Maria jednak chętnie wspomina swoje pierwsze spotkanie autorskie w życiu.
Nieduża biblioteka, pełna ludzi. On powiedział, a ja tu jest niespodzianka, bo przyjechałam, przyjechałem z panią Marią Czubaszek i zaczęliśmy razem rozmawiać. Ponieważ ja bardzo często w radiu miałam audycję razem z Arturem, także fajnie mi się rozmawiało. I po tym te panie bibliotekarki, bo tam jeszcze z jakiejś innej biblioteki były, zadzwoniły do agentki, że im się to tak podobało i zaczęły zapraszać, żebym ja przyjeżdżała.
Na spotkanie z Marią Czubaszek przyszło kilkadziesiąt osób, które z pewnością potrafią docenić jej dystans do siebie i do świata.
Ja ze swojego wieku nie robię żadnej tajemnicy, zawsze mówię ile lat i nawet często na spotkaniach takich to właśnie pada pytanie, a ile pani ma lat? I tu myślą, że ja coś zachachmęcę, że tego. Nie, ja mówię, teraz jest rok, ja mam, znaczy nie z, ze swoimi latami mam problem, tylko teraz jest rok siedemdziesiąty piąty. Dobrze mówię? siedemdziesiąt piąty. No.
Uczestnicy spotkania mieli także okazję posłuchać wielu zabawnych i ciekawych anegdot dotyczących zarówno życia samej autorki, jak i wielu znanych artystów z jej otoczenia. Pani Maria chętnie zwierzała się ze swoich pasji i zamiłowań, które nie zawsze wiążą się z literaturą.
Przyznam się Państwu, to jest oczywiście okropne, ponieważ ja nie lubię pisać. Ja tak naprawdę to ja lubię palić papieroski. I ja bym najchętniej tak. Jadła tylko, to ja jem właściwie wyłącznie parówki, to w nocy oczywiście, tak. Yy, lubię bardzo pieski, zwierzątka, zawsze mam jakiegoś pieska, tak.
Zorganizowanie spotkania nie było jednak łatwe, lecz dzięki staraniom bibliotekarek doszło do skutku.
Nie miałyśmy jeszcze takiego gościa dla czytelnika dorosłego, bo zawsze opcjujemy, żeby zaprosić autorów książek dla dzieci i młodzieży, więc po prostu promocja książek, a w tym roku również ukazała się kolejna, czwarta książka o pani Marii Czubaszek. Będzie wspaniałym powodem do tego, żeby panią Marię zaprosić i, i żeby czytelnicy mogli bezpośrednio z panią Marią uczestniczyć w tym spotkaniu.
Spotkanie, które odbyło się siódmego maja, było nie tylko spotkaniem z bohaterką książki Artura Andrusa, ale także występem jednej z ciekawszych postaci polskiej sceny kabaretowej. Mamy nadzieję, że nie była to ostatnia wizyta pani Marii w Strykowie.
W Łodzi byłam parę razy, natomiast tu jestem pierwszy raz, bardzo się cieszę i naprawdę serdecznie wszystkich pozdrawiam. I to, co zawsze życzę, żeby się jak najwięcej uśmiechać, bo ja zawsze mówię jedno, co warto, to uśmiać się warto i chociaż nie zawsze jest nam do śmiechu, patrząc na to, co się wokół dzieje, to jednak wydaje mi się, jak człowiek się śmieje, to jest mu łatwiej, więc życzę wszystkim jak najwięcej uśmiechów.
Nie tylko biało-czerwony piknik był w maju dobrą okazją do wspólnego świętowania. Klub Seniora zorganizował w Niesułkowskim Domu Kultury spotkanie patriotyczne, podczas którego jego członkowie uczcili rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Nie mogło więc zabraknąć wierszy oraz pieśni patriotycznych śpiewanych wspólnie z zespołem Lipkowianki.
Nasze środowisko tutaj jak najbardziej było zawsze aktywne. Działały wspaniale, obecnie jeszcze działają kluby, koła gospodyń, działają zespoły, które kontynuują pieśni, piosenki ludowe, kontynuują nasze narodowe właśnie tradycje i w związku z tym początek taki właśnie żeśmy sobie przyjęli, żeby to było to koło z wielkim jakimś na początku rozmachem szło do przodu.
Klub Seniora został założony w tym roku siedemnastego lutego. Inicjatorką klubu jest radna Anna Ślęzak, która w styczniu zaprosiła do wspólnego spotkania emerytów i rencistów z Niesułkowa oraz ościennych wsi. Dzięki dużemu zainteresowaniu i frekwencji zapadła decyzja o założeniu klubu.
Zebranie odbyło się już założycielskie, na którym zostały wybrane władze. No i następnie już pracowaliśmy nad regulaminem, nad planem pracy i przystąpiliśmy do działania.
Emeryci i renciści z klubu seniora nie mogą narzekać na nudę. Ich plan zajęć jest napięty do końca roku. Pod koniec maja ukończyli kurs komputerowy. Brali udział w tygodniu obchodów biblioteki, gdzie czytali książki dzieciom ze szkół i przedszkoli. W tym roku nie zabraknie również wyjazdów do teatru czy na wieczór cygański. W okresie letnim naszych seniorów nie ominie również wspólnie planowany grill. Spokojnie można powiedzieć, że prawdziwe życie zaczyna się dopiero na emeryturze.
Człowiek, który przechodzi na emeryturę, już nie ma potem jakiegoś zajęcia, jeszcze czuje się, że tak powiem, na siłach, że, że zdrowie dopisuje, to musi coś taki człowiek robić, bo po prostu czuje się potrzebny.
Majowe spotkanie patriotyczne było pierwszym publicznym wystąpieniem członków klubu seniora przed tak liczną publicznością. Klub seniora cały czas się rozwija. Przewodnicząca zachęca i zaprasza do klubu emerytów, którzy chcą być aktywni, podróżować oraz nawiązywać relacje z nowymi ludźmi.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i raz, dwa, trzy, cztery. To był przypadek. Ja y, otworzyłam książkę telefoniczną y, i wtedy szukałam y, Ozorkowa. Y, <laughs> I przypadkiem wykręciłam numer do Strykowa, do Domu Kultury. Y, I okazało się, że tak, chcą. I pani dyrektor, y, wtedy obecna pani Florczak, powiedziała, że no tak, tylko dodzwoniła się pani do Strykowa. I ja taka byłam zaskoczona. Mówię, no dobrze, może być Stryków. I tak trafiłam zupełnie też przypadkiem. No dawaj, Miśka, mocniej, mocniej.
O, nie boli.
A, już boli. Dobra, na drugą.
Akurat moja grupa przychodzi w piątki i w soboty. Jest bardzo miła atmosfera. Jak przychodzimy, to się rozgrzewamy.
Te ćwiczenia, które tu wykonujemy, wymagają tego, żeby być przygotowanym, dlatego zaczyna się od rozgrzewki zazwyczaj dwudziestominutowej, ewentualnie półgodzinnej.
Najpierw była to sześćdziesięcioosobowa grupa, potem co roku przybywała nowa, nowa, a w chwili obecnej mamy sto pięćdziesiąt. Niektóre dzieci dojeżdżają, nie tylko tutaj mieszkają blisko Strykowa, dojeżdżają spoza, dojeżdżają z Łodzi, dziecko jedno dojeżdża spod Kutna, więc no, to jest duże, duże poświęcenie tych rodziców i wydaje mi się, że im w szczególności trzeba podziękować.
Raz, dwa, trzy, cztery. Noga lewa dołączyła do prawej, ręce poszły tak i jestem pochylona w prawo. Na cztery. Wracam. Raz, dwa, trzy, cztery.
Dla nas scena teatralna jest najpiękniejszą sceną, na jakiej można tańczyć. Te układy będą wyglądały zdecydowanie inaczej niż na sali.
To jest dla mnie bardzo ważne wydarzenie, ponieważ po dwunastu latach tańca tutaj dwudziestolecie jest no, ogromnym przedsięwzięciem.
Dużo stresu, bardzo dużo przygotowań, e, dużo rzeczy do zebrania w jedną całość, żeby przygotować takie wielkie przedstawienie, widowisko dla tak wielu osób.
Może trafiła do nas przypadkiem, ale to, że zdobywają te nagrody ponad tysiąc, to już nie przypadek. Gratulujemy Wam serdecznie. I Agnieszko, dziękuję w imieniu, dziękuję w imieniu tych, którzy tańczą i tańczyli. Dziękuję w imieniu rodziców, rodzin i opiekunów. I dziękuję w imieniu wszystkich mieszkańców gminy Stryków, bo to, co czynicie, tworzy piękną promocję naszej gminy. Jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękujemy.
Szanowni Państwo, parafrazując piosenkę Andrzeja Rosiewicza, chciałoby się rzec, dwadzieścia lat minęło jak jeden dzień. Agnieszko, w imieniu swoim, a także wszystkich koleżanek i kolegów z Domu Kultury, dziękuję za już i bardzo proszę o jeszcze. Zostań z nami następne dwadzieścia lat. Zostań z nami na zawsze.
Dziękujemy za dwadzieścia lat wyrzeczeń, poświęcenia swojego życia prywatnego i czasu na to, aby móc być z nami w każdej chwili, na konkursach, wyjazdach, obozach i zostawać na sali do ostatniej kropli potu. Chcemy Pani życzyć dalszych sukcesów wychowawczych, sukcesów w tańcu, tyle cierpliwości, ile dotychczas, jak zawsze pełnego optymizmu, uśmiechu na twarzy, gotowych do działania tancerzy, chcących dzielić tę wspaniałą pasję, jaką jest taniec. Chcemy Pani życzyć trwania w tym, co kochamy, czyli w tańcu. Dziękujemy.
Gorące oklaski. Agnieszka Waszkiewicz.
Pani Agnieszka jest dla mnie drugą matką. Jest osobą bardzo ciepłą, życzliwą, do której można się zwrócić z każdym problemem, pomoże nam w każdej trudnej sytuacji e, i zarówno w tych e, problemach tanecznych, jak i życiowych.
Jest dla nas jak druga mama. E, dba o nas.
Czasami się złości, ale raczej jest uśmiechnięta.
Jak się zbliżają zawody, to oczywiście, że dużo więcej rzeczy robimy, dużo ciężej pracujemy, ale tak to jest troszkę surowa, ale tak akurat.
Chciałabym być nie tylko i wyłącznie trenerem, chciałabym być dla nich też przyjacielem i wielokrotnie wydaje mi się, że te starsze dziewczyny, tak, tak czasami mam takie odczucie, że one nie są takie o wiele młodsze ode mnie, mimo że ten czas nieubłagalnie mija. No, jesteśmy bardzo blisko ze sobą, bardzo.
Czułyśmy się tutaj jak jedna wielka rodzina. Darzyłyśmy się wielką sympatią, przyjaźnią i pani Agnieszka tworzy taką aurę opiekuńczości i jest taką przyjaciółką, że naprawdę z żalem się odchodziło. Odchodziło się wtedy, kiedy naprawdę już nie było innej możliwości.
Dla mnie sukcesem pedagogicznym jest przede wszystkim to, że te dzieci przychodzą przez wiele lat. E, tu dziecko nie przychodzi rok czy dwa, tylko to są dziewczyny, które uczęszczają na zajęcia dziesięć lat albo i więcej. I potem jak przyprowadzają swoje dzieci, to mam taką świadomość, że chyba to jest to taka no, dobra praca, tak, jeśli, jeśli wracają.
Bardzo pozytywny czas, który wydaje mi się, że i mnie, i większość dziewczyn tak naprawdę tak w taki fajny sposób ukształtował i z czego możemy czerpać też do dzisiaj.
Wspaniałe czternaście lat i chciałabym, żeby moje dziecko też miało taki kawał życia tak pozytywnie spędzonego i z takimi fajnymi wartościami.